E, Witam dzisiaj Trade Recap z osiemnastego, nie, to siedemnastego, siedemnastego e, grudnia i tak dzisiaj um, no dzisiaj przegrana pięćset siedemdziesiąt coś dolarów mm, niestety, więc może zacznę od początku po prostu. Też ogólnie no słyszałem, co będzie na Nasdaqu te zmiany godziny, no i powiem szczerze, no jestem przestraszony, ale no że nie wiem, czy moja strategia będzie działać w ogóle i nie mam pojęcia, czego mam się spodziewać. Nie mam kurwa pojęcia szczerze, ale no zobaczymy, no. To ile czasu traduję, to ja już za daleko doszedłem, żeby odpuścić i jak moja strategia będzie działać, to zrobię sobie nową. Będzie wiadomo ciężej, ale no, trzeba jakoś do tego dążyć. Mam market experience, więc um, to jest jedna z ważniejszych rzeczy w ogóle. Bo strategii da się uczyć, nie wiem, w trzy pięć miesięcy, więc wydaje mi się, że jakieś nowe strategie będą czy coś i zobaczymy, jak to będzie. Też nie wiem, czy jak na Nasdaqu to jest to, czy na S and P będzie to samo. Wydaje mi się, że nie, bo to w ogóle inny indeks, nie? Zobaczymy. Najwyżej tylko na S and P będę tradował, no ale no chujowo, nie? Dobra. Um, dzisiaj poszłem shorta i że mówię, czemu shorta. Tylko wskazywało na to, byliśmy w cztery godziny fair value gapie, weź, weszliśmy w niego, odbiliśmy w dół. Złamaliśmy tu struktury jakieś. No, taki frame time'ach jak trzydzieści minutówka i w ogóle. Um, na, na otwarciu sesji nowojorskiej e, e, no tu mieliśmy małe S M T w dół, ale to mi nie wystarczało. Szybko, szybko wzięło ten, już miałem dzisiaj nie tradować, ale zobaczyłem tutaj dobrą okazję na wejście. Um, ogólnie miałem nie wchodzić przez to, że byliśmy już w liquidity i, e, i mieliśmy accumulation małe, które się rozpoczynało i wiedziałem, że jest accumulation, ale myślałem, że no to minie już, że w sensie minie, no nie wiem, co mam powiedzieć, było accumulation i wszedłem w trade, no po prostu, więc ja sobie myślałem. No i e, potem tu wszedłem do tego fair value gapa na, e, widzimy, na S and P, mamy jeszcze z parę S M T w dół i przez to stwierdziłem, że wejdę sobie w short, w shorta przez to. Czekałem na, na jakieś tu fajne entry, tu, tu mieliśmy break of structure w dół, tu sobie wszedłem w shorta po chwili na nowym otwartym candlesticku minutowym stop lossa. Pierw był tutaj na tym highem, ale potem trochę dużo zaryzykowałem i tu zrobił się nowy high, dodałem na tym highem.
E, Miałem dać break even, już było trochę niżej, ale no, nie wiem, czemu nie dałem i nie, potem cena weszła mi w stop lossa po chwili. Jest to po prostu głupota, w sensie głupota nie jest jakieś tragiczne. Powinienem ogólnie dać stop lossa na pięciominutowym high'u, bo cena nie powinna tego high'a przekroczyć wyżej, przez to, że weszła fair value gapa. Jakby cena nie ma po co brać tego high'a albo w ogóle iść, iść ponad nim, więc ja będę dał stop lossa ponad tym high'em pięciominutowym, to by mi trade wyszedł. I jak coś w ogóle, no to widzimy, przewidzieć cena poszła, bo mieliśmy trochę accumulation, no trochę, trochę długo trwało. Accumulation przez trzydzieści minut i potem poszło maksymalnie w dół moje, moje take profity. Więc po prostu to jest kwestia złego entry i złego stop lossa. Um, staram się zawsze dawać na pięciominutowych highach, ale no to było ciężko, nie? Um, mogłem po prostu może poczekać z tym stop lossem, nie? Ale no niestety tak wyszło. No dzisiaj taki dzień, jakie fajny. Zwłaszcza będą święta, więc raczej nie wiem, będę ją mniej tradował po prostu. Będę wchodził tylko z... Znaczy no to mieliśmy, było, to było moje wszystko z mojego trading planu, nie? Um, weźmy fair value gapa, wzięliśmy y, um, fair value gapa albo liquidity, ale to w przypadku był fair value gap, wzięliśmy go, mamy break of structure, mamy S M T, no wszystko dosłownie, nie? No zabrakło tylko ten stop loss był zły po prostu, nie? To taki, no tak jak po prostu taki, taki niefajny dzień, no. Bo jeszcze accumulation oczywiście przez trzydzieści minut to jest tak chujowe po prostu, to będę się powtarzał. Sorry, zmęczony jestem. Trochę późno jest, jak to nagrywam. Klasik, nie? Um, no to przez newsy poszło w dół w ogóle chyba, tak? Przez newsy to poszło w dół. trzydzieści były newsy i potem wyjebało w dół. No, no szkoda, no. Co poradzimy, no taki dzień. Mogę ja bym dostał to na tym pięciominutowym high'u, no to mi trade wyszedł, ale tak wyszło, nie? Mm. Jeszcze, no dobra, już chuj, chuj w to. Nie będę już przedłużał, bo to już trwa pięć minut, nie będę tu pierdolił głupot. Zapraszam na TikToka, Instagrama. Zapomniałem na TikToka to wstawić, wstawię zaraz może, nie wiem. Dzięki za oglądanie, wszystkiego dobrego i cześć.